Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. 14 grudnia zapraszam do Lublina na Aleję Warszawską 31 do Kościoła Księży Pallotynów na kolejną mszę świętą i modlitwy o uzdrowienie. Zaczynamy nasze spotkanie o godzinie 18. Tak jak w każdą drugą środę miesiąca. Eucharystia, homilia, świadectwa ludzi uzdrowionych oraz adoracja Najświętszego Sakramentu i nasze wspólne wznoszenie rąk do Boga i wołanie o Jego miłość, wołanie o Jego łaskę. Jeżeli nosisz w swoim sercu zranienia, borykasz się z trudnościami, z którymi nie potrafisz sobie poradzić, jesteś chory, a może twoi bliscy cierpią, zapraszam, abyś stanął razem z nami do modlitwy. Każdego miesiąca doświadczamy mocy działającego w sakramencie oraz w modlitwie Jezusa Chrystusa. Co miesiąc słyszymy świadectwa ludzi, którzy doświadczyli uzdrowienia. Nasza wiara wzrasta. Zapraszam, abyś dołączył do nas 14 grudnia i przyszedł tutaj na Aleję Warszawską 31, by wspólnie z nami modlić się o uzdrowienie. Do zobaczenia.